Następny wspólny gołębnik, jaki będziemy omawiać właśnie znowu w dzisiejsze niedzielne popołudnie, mamy to Derby Galychyna, Ukraina, One Love Race FCI 2021. Jest to najlepszy, można powiedzieć, najnowszy wspólny gołębnik, takie dziecko FCI, jeżeli chodzi właśnie o Mistrzostwa Świata, ponieważ w tym roku, tak jak już wcześniej wspomniałem, trzy wspólne gołębniki z Polski będą uczestniczyły w Mistrzostwach Świata. Do tego dochodzi jeden gołębnik ukraiński, jeden gołębnik węgierski, no i jeden gołębnik. Jeszcze dzisiaj rano dostaliśmy właśnie informację, chyba z 2 godziny temu, że Derby Knin, Chorwacja również będzie uczestniczył w Mistrzostwach Świata, z którym też już podpisaliśmy umowę i będziemy przedstawicielami tego wspólnego gołębnika tutaj w Polsce, także to też ten regulamin będziemy na pewno przytaczać w najbliższym czasie. Tutaj, <clears throat> a to fajnie akurat, bo w Chorwacji jest wspaniały gołębnik Derby Zagreb, który niesamowicie chwalimy. Derby Brod niestety w tym roku robi sobie przerwę, żeby wrócić z ogromnym projektem w kolejnym roku, także to będzie też na pewno jakaś, można powiedzieć, taka duża sensacja, ale to dopiero za rok. A tak jak mówię, Derby Knin zastępuje go w Mistrzostwach Świata. A teraz omawiamy właśnie Derby Galychyna, Ukraina, prowadzona przez Andrzeja, młodego takiego hodowcę, można powiedzieć, tam z dwoma doświadczonymi starszymi hodowcami robi fajną robotę. W tym roku nie był w FCI, ponieważ się spóźnił z tymi wszystkimi protokołami i tak dalej, aczkolwiek obserwowaliśmy go bacznie, ponieważ wiadomo, jak ktoś chce z nami nawiązać współpracę, to musimy ten wspólny gołębnik najpierw sami obejrzeć, jak to wygląda. No i można powiedzieć, że faktycznie byliśmy pod wielkim wrażeniem, jak te gołębie wracały z lotów treningowych, konkursowych, finałowych. Tu naprawdę nie można się absolutnie do niczego przyczepić i to były jedne z najlepszych statystyk w Europie, jeżeli chodzi o prowadzenie gołębi, a cena jest bardzo przystępna, jeżeli chodzi na początek. On wiadomo, chce bardzo dużo hodowców do siebie przekonać, także robi wszystko fajnie, transparentnie, uczciwie i tutaj naprawdę jesteśmy pod wielkim wrażeniem, bo wiadomo, wielu hodowców może powiedzieć, że wspólny gołębi, a Ukraina, czy tam Mołdawia, Albania, ale tutaj naprawdę, jeżeli chce się być w tym FCI w Mistrzostwach Świata, to też na piękne oczy tego tytułu się nie dostaje, trzeba o niego dbać, szanować, bo wiadomo, można z hukiem wylecieć i narobić sobie złej reklamy, także tutaj wszystko na pewno będzie fajnie, transparentnie zrobione i tak jak mówię, wyniki w dodatku do Mistrzostw Świata się będą liczyć, także myślę, że to będzie również bardzo ciekawa forma rywalizacji. Gołębie muszą być zaobrączkowane obrączkami z 2021 roku, dostarczone między 1 marca a 15 maja. Powinny zostać zaszczepione. Gołębie zostaną wystawione na aukcji internetowej. Do każdej drużyny 5 sztuk hodowca otrzymuje udział szóstego gołębia w gratisie i tutaj koszt całej drużyny wraz z kosztami transportowymi ze wszystkim na gotowo wynosi 320 euro. Klasyfikacja lotnika obejmuje 5 lotów konkursowych. Hodowca, który zgubi wszystkie gołębie do pierwszego konkursu, otrzymuje darmowy wstęp takiej samej ilości na kolejną edycję 2022. Derby Galychyna od 2021 roku jest sankcjonowany przez FCI, dlatego podlega wszelkim kontrolom z zewnątrz w każdej chwili. Daty treningów i lotów konkursowych mogą ulec zmianie ze względu na bardzo złe warunki atmosferyczne. Wyniki lotów będą relacjonowane na żywo poprzez stronę Benzing, także też ciekawostka, że Można powiedzieć, że jeszcze mały wspólny gołębnik, a jeszcze już rok temu był system właśnie Benzinga. Można powiedzieć, że nie dostał tej akredytacji FCI, że się spóźnił z papierami, <clears throat> a mimo tego postanowił, że wyniki będą transmitowane na Benzingu. Także to też świadczy tutaj o tej rzetelności, o tym, że mimo że tak tego jeszcze FCI nie było, a już dążył do tego, żeby wszystko jak najlepiej zorganizować. Także tutaj też się cieszymy, jest to ciekawy wspólny gołębnik, który z pulą nagród 21 tysięcy euro. I tutaj lot finałowy 450 km. Pierwsze miejsce 5000 euro, miejsce drugie 2000, trzecie 1000, czwarte 800, piąte 600, szóste 400, siódme do 10 300 euro, 11 do 20 250 euro, 21 do 50 100 euro. Lot półfinałowy 350 km, też fajnie, że ten lot półfinałowy nie jest powiedzmy 250, 450, tylko te gołębie mają czas chwycić fajną formę, także lot półfinałowy 350 km, pierwsze miejsce jest to 1000 euro, miejsce drugie 300 euro, miejsce trzecie 200 euro, miejsce czwarte 150 i miejsce piąte 100 euro. Loty konkursowe, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty lot konkursowy, czyli tutaj tych wszystkich lotów konkursowych będzie 6. Jest to, właśnie tutaj sobie jeszcze, jest właśnie 6 tych lotów konkursowych wraz z finałem i tutaj za pierwsze miejsce na locie konkursowym właśnie od 1 do 4, pierwsze miejsce są to 3 gołębie gratis 2022, drugie miejsce 2 gołębie gratis 2022 i trzecie miejsce 1 gołąb gratisowy na kolejną edycję. A z lotniki pierwsze miejsce 1000 euro, miejsce drugie 500 i miejsce trzecie 250 euro. <clears throat> Plan lotowy Derby Galychyna zakłada 7-8 lotów treningowych z odległości właśnie 5 a 80 km i później loty konkursowe. Pierwszy lot konkursowy 100 km, miejsce drugie 120, drugi lot konkursowy 120 km, trzeci lot 160 km, lot ćwierćfinałowy 260 km, lot półfinałowy 350 km i lot zaliczany do Mistrzostw Świata do FCI finał 450 km. Także można zobaczyć, że loty są fajnie również ułożone, jest aż 6 lotów konkursowych, także te gołębie będą miały czas, tych treningów również dużo, także będą miały czas się rozpędzić. Tak jak mówię, w tym roku edycja naprawdę bardzo udana, z tego co oglądaliśmy, śledziliśmy te wyniki na taką małą ilość gołębi, jaka była na tym wspólnym gołębniku. Wiadomo, im mniej gołębi startuje z jakiegoś tam punktu B, wracają do gołębnika, no to coraz ciężej jest, wiadomo, inaczej ciągnie peleton, jak jest duża grupa, to jest tak samo jak w oddziałach, jak oddział startuje 5000 gołębi, a 1000 gołębi, to wiadomo, że tutaj ten peleton ciągnie wszystko, a jak te gołębie szybko się rozrywają i ta grupka jest coraz mniejsza, no to wiadomo, że straty są większe, a tu mimo wszystko, że przy bardzo małej obsadzie bardzo dużo gołębi nawet zaliczyło ten lot 450 km finałowy, aż byliśmy zdziwieni, że aż tak dobrze potrafiły przylecieć, a warunki nie były zbyt sprzyjające. Także tutaj dlatego zakreśliliśmy sobie, że na pewno jak Derby Galychyna dostanie FCI, to na pewno tam będziemy i będziemy mocno polecać, promować ten wspólny gołębnik, zwłaszcza że tam jest to młody człowiek, który fajnie się wszystkim zajmuje. Także tutaj też myślę, że polscy hodowcy coś dla siebie wynajdą. Dobry lot.